W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Przedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Wszyscy święci aniołowie, módl się za nami. Święty Abrahamie, módl się za nami. Święty Wojciechu, módl się za nami. Święty Stanisławie, módl się za nami. Święty Tomaszu Barket, módl się za nami. Święty Janie i Tymoteuszu, módlcie się za nami. Święty Pawle z Japonii, módl się za nami. Święty Izajaku i Janie, módlcie się za nami. Święty Marcinie, módl się za nami. Święty Patryku, módl się za nami. Święta Różo z Limy, módl się za nami. Święty Ludwiku, módl się za nami. Święty Kazimierzu, Módl się za nami. Przez Twoje narodzenie wybaw nas, Panie. Przez Twój chrzest i post święty wybaw nas, Panie.
Cię, abyś zachował Ojca Świętego i całe duchowieństwo prawdziwej pobożności. Wysłuchaj nas, Panie. Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi i w godzinę śmierci naszej. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Prośmy Boga, aby wysłał nasze modlitwy, aby obdarzył nas dobrą pogodą, zbiorami, by nas zachował od nieszczęść, by nam błogosławił. Do tych intencji dołączmy swoje własne. Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chwała na wysokości Bogu.
A na ziemi pokój ludziom dobrej woli.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, obchodzimy uroczyście pamiątkę zmartwychwstania Twojego Syna. Spraw, abyśmy dzielili radość wszystkich świętych, gdy On przyjdzie w chwale, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja. Alleluja, alleluja.
Ja będę prosił Ojca, a dam wam innego pocieszyciela, abym z wami pozostał na zawsze.
Alleluja.
Alleluja, alleluja.
Rolnik polski jest wciąż poniewierany. Kto się z chłopem dzisiaj w Polsce liczy? Robią co chcą, a robią to, co im każą inni. I ukochani, może też jest nasza wina, że my jakoś mało mamy tego patriotyzmu, mało miłości do ojczyźnianej ziemi, że już dzieci absolutnie w pole nie chcą iść. Nie ma szacunku dla chleba. Tak sobie myślę, jak Pan Bóg jest w trudnej sytuacji. Z jednej strony Go prosimy o zachowanie od gradu, od nieszczęść, o pogodę, a z drugiej strony to, co On nam daje, marnujemy. Na zakończenie odmówmy modlitwy, stosowne modlitwy o pokój, o dobre urodzaje i o błogosławieństwo w każdej pracy. Oddajmy publiczny pokłon Jezusowi Chrystusowi. Dni Krzyżowe przypominają nam o tym świętym znaku, jakim jest krzyż. I kiedy jest znowuż zakusa, aby krzyż usuwać z miejsc publicznych, my jako chrześcijanie noszący na piersi krzyżyk, brońmy tego krzyżyka, nie tylko w swoim sercu, ale również w każdym miejscu. I w tej chwili oddajmy publiczny pokłon właśnie krzyżowi. Abyś nam w odpowiednim czasie pogody i deszczu udzielić raczył, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich pracujących w warsztatach, fabrykach, kopalniach, szkołach, biurach, sklepach, szpitalach, aby sumiennie wykonywali swoją pracę dla dobra bliźnich i na chwałę Bożą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się zwłaszcza za wszystkich pracujących na roli, aby Bóg chronił ich od nieszczęśliwych wypadków. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Po górach dolin.
Ponieważ przypadło mi dzisiaj.